W tym filmie zagramy 1 vs 1 z KsaBaXem i podzielimy na dwa kategorie. Pierwsza runda to będzie zadymiarz na daleko, czyli na przykład bierzemy postać, która jest na daleko, postać na blisko, czyli na przykład Shelly i tak dalej, i postać na thrower, po prostu rzucany, na przykład jak mam w menu Dynamike'a, więc ja zapraszam was do nagrywania, no i po prostu zaczynamy. Siemano w kolejnym odcinku z Brawl Stars i dzisiaj mamy gościa, KsaBaXa, przywitaj się.
Dzień dobry, widzowie.
Dzisiaj gramy 1v1 i nie wiem, może jak uda mi się załatwić pina darmowego od Brawl Stars linka, bo mam, jak wiecie, mam już współpracę z Brawl Stars. Jestem Supercell Creatorem, jak mi się uda to załatwić, to możemy walczyć o pina, jeśli nic, ale jeśli nie dam rady załatwić KsaBaXowi lub mi sobie, zależy kto wygra. Pewnie on, bo ja skillowo mega spadłem, więc no, <laughs> więc jak nie dostanę, no to niestety wyjdziemy na zero.
Nie, no nie.
No to ja już klikam ready.
Ja też.
Dobra, ale teraz w pierdziel dostanę.
U mnie mogą być problemy internetowe trochę.
Spokojnie, jak będę widział, że się nie ruszasz albo dziwnie strzelasz, to ciebie atakować nie będę.
Ale dobra, to ja tak samo.
Mam wszystkie mapy przygotowane pod każdą bliską postać. Dobra, widzę, że kampisz się tam. A w ścianę
No kurde.
O kurde, jeszcze nikt nie trafił. O kurde, ale z automajnu. O, blisko było. Blisko. Oła!
Jest?
Ale mnie rąbnął. Staram się przy KsaBaXie się nie przeklinać, ale wiecie, jak mnie czasami poniesie.
Nie no, dobra, dobra.
O!
Nie.
O! Nie! Dobra, coś czuję, że to będą długie walki. Jesteśmy na podobnym skillu.
No nie, trochę masz lepszy.
Dobra, ja lubię Piperką grać.
O.
Oła. No ba, leżę. No, leżę. Użyłeś...
O, ale to było dobre.
Szybciej naładowałeś ulta. Ale dobra, teraz jestem bliżej ulta niż ty, więc no.
No.
Zniszczyłeś u mnie ściankę. No już na start.
Dobra.
Aha!
Jest! Dobrze!
<laughs> Ja pierdzielę.
Jest dobrze.
1-0, jeszcze mam szansę. Dobrze, blisko czy na daleko?
Dobra, no to teraz ty wybierz.
Czekaj. Dobra, no to bierzemy na blisko. No masz Bibi?
Mhm.
Masz Bibi zarąbiście.
No mam Bibi. No to będziesz...
Dobra.
Oj, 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 no to ja tu mam przegraną. Ja nie gram Bibi na co dzień.
Dobra, polecam.
No ale zobaczymy. Który gadżet chcesz?
Dobra, polecam ci drugi gadżet.
Mhm. I Star Power?
Damage. Star Power drugi. Damage, Gears, leczenie. No i no. Hyperka jest jedna, więc no.
To super. Oho. Dobra. No dobra, no to takie same mamy, nie?
Ostatnio wbiłem Bibi na 26, więc no.
No to gratulacje.
Może się nie będę wstydził, jak przegram.
No to ja się chyba żegnam. Wow, nawet taka jest mapka. Fajna. Fajne zrobiłeś, super.
Próbowałem ludzika z tych krzaków zrobić.
No to ja chyba coś czuję, że dzisiaj nie z tą Bibi mi tak jakby nie pójdzie. No właśnie. A ty, Bibi, jesteś dobry.
Ja tam trochę tipów znam. Ale zmarnowałeś!
Ja Bibi nie gram.
Ale zmarnowałeś! No.
No, ja Bibi nie. Nie wiem, muszę iść lecieć.
Ja nie wiem, czy widziałeś mój baner, który zrobiłem wczoraj w nocy dla Beki. Bo mi się nudziło. Ale teraz dostałem. Aj, zmarnowałem. O kurde, ale... O kurde! O! Ajajaj.
Jest! Jeszcze się nie poddajemy. Lecimy. Lecimy.
Dobra. Aha, hyperkę użył gościu. Ajajaj.
Jest! Udało mi się. Jakoś.
<laughs> Jakoś. No kurde.
Jakoś.
Który rzucany?
Ej, a wiesz co się...
No nie wiem.
Ale teraz wiesz co było jednym minusem? Dlatego, że ty miałeś tarczę, ale dobra, już niech ci to zaliczę.
Aha, no to
No a zaliczę ci.
ja miałem drugi polecałeś. Tak. Dobra, okej.
Ja ci polecałem damage, no ale...
Nie no, możemy zagrać jeszcze raz.
Nie, nie, już możemy, dobra. Kogo? Dynamike'a chcesz, czy... Nie wiem, kogo rzuconego bierzemy?
Teraz, no wybieraj, wybieraj. Naprawdę ty możesz sobie wybierać.
Spoko, no to ja se chyba wezmę właśnie... No to chyba wezmę sobie tego dziadka, no. Weźmy tego dziada.
Dobra.
Polecam Tuna, tarczę, daj, ten, drugi Star Power, plus jeden wyposażenie, no i jeden Hypercharge jest, <laughs> no więc no.
To można, nie? Okej.
Ej, ciekawe czy do dodatku kiedyś będą dodawali drugie te hyperki.
Dobra, no to lecimy. Myślę, że tak, albo będzie jakoś Diamond Charge, albo jakoś inaczej.
No.
Że może będzie działało na inny sposób jakoś, no nie?
No ale ja się jaram, że te boksy wracają. Nie zmieniłem mapki, dobra, zabij mnie, zabij mnie.
No ja też. Tak się cieszę.
Zabij mnie, ja nie zmieniłem mapki.
Okej.
Ja pierdzielę, dobra widzowie, zaraz się widzimy i tylko zmienię.
No właśnie widzę.
Dobra widzowie, mapka zmieniona. A i teraz się skapłem, że te właśnie tło, te tło menu wróciło stare. Te mega stare.
Wróciło, wróciło. Fajne. Ja się cieszę, że teraz wszystko tak fajnie wraca do naszego Brawl Stars.
Jeszcze Classic Brawl wraca. Ej, a może te stare tło, to był te stare tło z chyba 3 lata temu było, to może było podpowiedź, że będą wracać skrzynki, jak za starych dobrych czasów.
O! Ojej.
Ej.
Wiesz, bardzo nie wiem.
Ale to jest taka teoria, więc no. Nie wiem, czy będzie ciebie dobrze słychać.
Dobra.
No bo walnąłem się. Dobra, ja wiem, że już jestem porobiony, że wygrałeś to. Ja spróbuję ci emotkę, ale próbuję przynajmniej nie wykasować mnie do zera punktów.
Nie.
Próbuję, spróbować będę. Ale zagowało mnie lekko. O, próbuję jakieś uniki robić. Ajajaj.
Wow, to było dobre. Bardzo dobre.
Dobra.
Oj, jak to szybko.
Dobra. Ok. Ok.
Yo, wyczytałeś mnie po prostu.
Ale ty mnie.
Yes, let's go!
<laughs> Ja pierdzielę, dobra.
O,
No to ja się, widzowie, z wami żegnam, może kiedyś na rewanż zaproszę go.
dziękuję bardzo za zaproszenie.
No to ja się z wami żegnam, na razie i pa.